Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku serii z gry Firestone Idle R P G i przede wszystkim opowiem o kilku drobnych zmianach, które zaszły ogólnie w samej grze między ostatnim odcinkiem a tym odcinkiem. Przede wszystkim drobne zmiany w interfejsie, jeżeli chodzi o przełączanie się między różnymi interfejsami, czyli na przykład tutaj sobie wejdę, nie wiem, w ekwipunek, em, na mapę załóżmy, tak, gdzie mam misję, tutaj sobie jakieś odbieram, no to tak widzicie, no to wszystko się pojawia tak jakby dość płynniej niż wcześniej. I bardzo możliwe też, że czas ładowania tych poszczególnych interfejsów od pewnej aktualizacji po prostu mm, przyspieszył. Jest lepszy, jest dużo lepszy niż wcześniej, takie mam przynajmniej wrażenie, aczkolwiek wraz z tą prawdopodobnie optymalizacją przełączania się między interfejsami też doszła ta jakby animacja, więc możliwe, że to jest tylko takie jakby placebo, możliwe, że mi się po prostu to wydaje. Natomiast no nie wiem, znaczy placebo to złe określenie, właściwie bym powinien powiedzieć, że taki, takie jakby utwierdzenie, tak, takie podświadome jakby przekonanie, że tak jest, no bo tutaj zaszła jakaś zmiana jakby we wczytywaniu wizualnie, ale wydaje mi się, że jednak, jednak coś tutaj przyspieszyło, no nieważne. W każdym razie tak, w ostatnim czasie jeszcze raptem dwa trzy dni temu chyba pojawiły się jakieś takie awatary, tła tych awatarów, nie wiem, czy one są możliwe do zakupienia, chyba nie, bo tutaj jak się wejdzie w awatary po tej aktualizacji z tymi tłami, to one wszystkie i tak w moim przypadku są fioletowe, niektórzy mają pomarańczowe i jeszcze chyba jakiś inny był kolor, więc bardzo możliwe, że jest to takie nawiązanie troszeczkę do takiego systemu, jak jest na przykład, no dajmy na to w League of Legends, jeżeli chodzi o te ramki, które są powiązane z jakimś przechodzeniem kolejnych leveli konta. No i myślę, że chyba podobnie jest w tym przypadku, po prostu co któryś level konta to tło tego awataru będzie się zmieniać. Tak mi się przynajmniej wydaje, poprawcie mnie, jeśli się mylę. Jeżeli chodzi o misję, to tak jak widzicie już tutaj szósta ranga, niedługo siódma. Właściwie na ten moment to myślę, że tak na przestrzeni dwóch, trzech dni, czy dwóch, trzech dni raczej powinienem już zdobyć kolejną rangę, tak mi się przynajmniej wydaje i postaram się nie popełnić tego samego błędu co ostatnio. Postaram się pokazać Wam absolutnie wszystko, co obecnie na tym save'ie mam, tak? Więc żeby tutaj nie było, że o czymś zapomnę, to po prostu przejdziemy przez absolutnie wszystko, tak jak też przeważnie przechodzę, kiedy po prostu klikam danego dnia na przykład te wszystkie aktywności, których gra wymaga. Więc tak, przede wszystkim te misje wyzwoleńcze to sobie też zrobimy w tym nowszym trybie z mechami.
Przy okazji zacząłem dość mocno upgrade'ować właśnie tego głównego, tego pierwszego mecha. Głównie ze względu na to, że jest bardzo fajny bonus dotyczący przyznawanych Firestone'ów i to mi się akurat bardzo, bardzo podoba. Natomiast co ciekawe, zauważyłem taką jedną rzecz, jakby te misje, te daily questy w tym nowym trybie chyba są coraz trudniejsze. Tak mi się wydaje, że one chyba są coraz trudniejsze. Pamiętam jeszcze kiedyś, jak w ogóle dochodziły te misje i ta pierwsza, druga misja, to się ją tak właściwie przechodziło, że chyba wszyscy przeciwnicy prawie byli na, jed-, na jednego hita. Natomiast sama odporność tej głównej maszyny no nie była taka, że tak jak teraz na przykład, że, mu, że schodzi jej nawet połowa H P. Tam raczej, raczej te hity były tak zrobione, że po prostu wchodziły albo same misy, albo po prostu te obrażenia były bardzo, bardzo małe. No i właśnie od jakiegoś momentu tak zauważyłem, że coś takiego się stało. Możliwe, że też po jakiejś aktualizacji, że jakby te daily questy też są coraz trudniejsze, aczkolwiek nadal się je przechodzi. Ale nie wiem też jakby od czego to wynika. No i teraz jak sobie zaraz dokończę już te wszystkie daily questy, też wam przy okazji pokazuję oprócz tutaj wszystkich rzeczy związanych z tym save'em, które chcę pokazać wam w tym odcinku, to też wam pokazuję przy okazji właśnie jak, co, co robię właściwie tak zaraz pierwszego dnia, danego dnia po zalogowaniu się, co trzeba jakby na tym etapie gry wyklikać, że tak powiem, tak? Takie podstawowe wyklikiwanie właśnie tych misji wyzwoleńczych, wybieranie, kupowanie właściwie jakichś kolejnych bonusów związanych z tymi różnymi, przeróżnymi drzewkami dotyczących upgrade'u tych różnych też parametrów, tych podstawowych parametrów bohaterów i tak dalej, i tak dalej. Tutaj tak widzicie już na tym aniele mam szósty level, więc możliwe, że niedługo, niedługo będzie kolejna transformacja. Nie wiem czy... Aha, tak, jest tutaj opis, to będzie wtedy wówczas Archanioł. No przy czym kolejny, każde kolejne dziesięć leveli na danej transformacji jest oczywiście coraz, coraz trudniejsze. I tak, biblioteka, tak jak widzicie, ostatnio wam pokazywałem chyba czwarte drzewko w ostatnim odcinku, tak jak widzicie, między materiałami się dość dużo zmieniło. Tych poprzednich chyba tutaj nie ma potrzeby za bardzo pokazywać. W każdym razie droga rozwoju tutaj była taka, że najpierw starałem się maksować jak najszybciej tutaj ten efekt Firestones, teraz złoty deszcz, tak, czyli kolejny po prostu mnożnik do złota. No i później prawdopodobnie będę starał się jak najbardziej zmaksować wszystkie atrybuty główne, a później już będzie tylko wykończenie i prawdopodobnie kolejne drzewko. Jeżeli chodzi o te drugie drzewko w bibliotece za znaki ognia, No to się to prezentuje w taki sposób. Ostatnio właśnie skończyłem to drugie drzewko, czego chyba nie pokazywałem w ostatnim materiale. Drzewko trzecie właściwie mam od niedawna, więc prawdopodobnie dopiero teraz je widzicie. Pewnie niektórzy z Was już nie są na tym, jeszcze nie są na tym etapie, więc możecie też od razu sobie zobaczyć w całości, jak wygląda trzecie drzewko za znaki ognia. Tak, alchemik, to od razu tutaj pokażę sumę eksperymentów, czyli właściwie te wszystkie parametry, które są, pochodzą bezpośrednio z tego systemu. Tutaj oczywiście można wyklikać, co ile daje, ale tego nie będę robić, bo to za dużo czasu by zajęło. W każdym razie, tak widzicie, cały czas drzewko pierwsze, idzie to dość powoli, dość pokracznie, ale idzie. Przy okazji sobie zagram w karczmie chociaż raz, bo tam już do tego, do tych drugich pięciu krążków troszeczkę zabrakło. O, zobaczcie, właśnie cztery legendarki sobie kliknąłem, więc bardzo, bardzo fajnie. E, niestety ostatnio nie mam szczęścia, jeżeli chodzi o te znaki. Te znaki chyba prestiżu, czy jakoś tak. Nie mam z tym za bardzo szczęścia niestety. I przy okazji, jeżeli chodzi właśnie o amulety, to wam też pokażę. Mam cztery. Ostatnio kupiłem ten jeden chyba na meteoryty za tam dwa tysiące tych fioletowych klejnotów. Znowu mi uciekła z głowy oryginalna nazwa, trudno. No i jeszcze w międzyczasie jakiś kolejny kupiłem za klucze, więc tak jak widzicie, zwykłą darmową grą naprawdę można też nawet te amulety sobie po kolei pokupować. I jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o tajemny kryształ, o rozbijanie tego tajemnego kryształu, to tutaj posłuchałem się Matiska, nie wiem, czy o tym wspominałem wcześniej, ale posłuchałem się Matiska i faktycznie wydaje mi się, że się ta metoda opłaca. Aha, właśnie, mi się przypomniało coś na temat jeszcze zmian w daily questach, w ogóle tych wszystkich, o tym może za chwilę opowiem. Natomiast posłuchałem się rady Matiska i faktycznie staram się jak najbardziej stakować te kilofy i później sobie mniej więcej szacuję, kiedy będę w stanie osiągnąć top jeden przy którymś tam krysztale, bo to wiadomo, że to no, nie da się idealnie każdego kryształu tak, tak robić, chyba żebym był, no dajmy na to, sam w gildii, tak? No tylko też nie na tym to polega. E, więc staram się tak szacować co któryś kryształ, żeby po prostu mieć to top jeden, no i wtedy też oczywiście dostaje się najwięcej możliwie, najwięcej bonusów w postaci właśnie też tych kryształów, em, kiedy ma się tą pierwszą pozycję. Nawet chyba sumarycznie sam damage nie jest aż tak ważny, jak to, żeby być właśnie top jeden. Wydaje mi się, że to daje największego boosta, jeżeli chodzi właśnie o nagrodę.
I tak, jestem cały czas w tej gildii, w tych upadłych aniołach. Przy okazji w samej gildii zmiany pewna chyba właścicielka, bo wydaje mi się, że to była kobieta, e, chyba właścicielka swego czasu no tutaj była, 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 potem zrezygnowała. Coś z tego co pamiętam pisała na czacie, że jakieś tam sprawy prywatne, czy coś takiego i przekazała dowództwo tutaj temu graczowi, z którym co ciekawe też jest nawet dość, dość dobry, dość dobry kontakt, przeważnie też na czacie, więc to jest też fajne, że akurat taka osoba została teraz kolejnym liderem. Natomiast tamta poprzednia właścicielka, no to chyba, chyba wyszła z gry całkowicie albo przeszła do innej gildii, nie wiem co tam się dokładnie stało, w każdym razie jej już w gildii nie ma. I tak, co jeszcze, co jeszcze miałem wam pokazać? Aha, właśnie, na temat tych daily questów, bo też zaszły zmiany, część z was pewnie gra, część z was pewnie nie gra, więc um, też o tym troszeczkę opowiem, ale też wiadomo, że w zależności od etapu gry, no to odbieranie tych um, nagród za te daily questy może być różne. Zobaczcie, przede wszystkim tak, bardzo duże zmiany w interfejsie, moim zdaniem na plus. No o ile można się pośmiać na przykład z tego, że ostatnio, nie wiem, no dajmy na to, zmienili chyba w transferze znaków ognia, o, chyba wygląd tej strzałeczki, wcześniej chyba była jakaś zielona, teraz jest jakaś taka, taka bardziej pozłacana z jakimś takim dodatkowym lekkim cieniem, znaczy światłocieniem właściwie i jakimś obramowaniem. No to to jest wiadomo taka no, absolutna głupota, w ogóle nie wiem po co coś takiego zmieniać, myślę, że mogliby się zająć poważniejszymi rzeczami, no ale dobra. Natomiast jeżeli chodzi już tutaj właśnie o zmiany w e, zmiany w, tylko gdzie to było? O, tutaj. E, zmiany w daily questach, to no muszę przyznać, że tutaj naprawdę na duży plus, wygląda to o wiele lepiej, ale też co, co jeszcze ważniejsze, e, w ogóle przebudowano system e, nagród za to. Mianowicie teraz te nagrody są bardziej związane z kategorią, której dotyczą, tak? Czyli jeżeli na przykład coś dotyczy wyszkolenia strażników, no to się dostanie tajemniczy pył, tak? Jeżeli chodzi o jakieś ukończenie na przykład tutaj sześciu misji na mapie każdego dnia, no to się dostaje honor. Zagranie dziesięć razy w karczmie, co jest możliwe mniej więcej, przynajmniej na moim etapie, mniej więcej te trzy tysiące piw da się w ciągu jednego dnia wydropić, no to też się dostaje dodatkowo bonus trzystu piwek, tak? I tak dalej, i tak dalej. To wszystko jest z sobą teraz naprawdę bardzo fajnie powiązane. Natomiast tutaj właśnie chciałbym też powiedzieć na temat tego tutaj, tego daily questu o nazwie Górnik. Ponieważ już się spotkałem z opiniami chociażby w tej gildii, w której jestem, że bardziej się opłaca właśnie teraz, jakby próbują autorzy chyba tak wymusić właśnie, żeby gracze tego nie stakowali, tak, tych kilofów, tylko właśnie żeby na bieżąco jak najbardziej niszczyli ten kryształ. Tylko że moim zdaniem nawet teraz po przebudowie tego całego systemu zadań i tego, że dostajemy tak naprawdę w gratisie za aktywne rozbijanie kryształów każdego dnia kolejne dwa kilofy, czego wcześniej nie było, to i tak uważam, że nawet nieodbieranie ich wcale nie jest tak bardzo nieopłacalne. Wydaje mi się, że dalej trzymanie się przy tej wcześniejszej strategii cały czas ma sens, ponieważ priorytetem, z tego co zauważyłem, powinno być to, żeby właśnie stakować dalej te kilofy, żeby być top jeden w rankingu niszczenia kilofów, tak? Wydaje mi się, że to jest absolutnie na ten moment najważniejsze. Ja wam tutaj też pokażę kilka w ogóle rekordów, jeżeli chodzi właśnie o te moje topki. Na przykład tutaj to jest, to jest ilość tych kryształów, tutaj przeważnie jak widzicie, jak uderzę sobie raz, tak? Symbolicznie uważam, że każdy kryształ powinno się uderzyć raz, żeby też na bieżąco chociaż troszeczkę tych, tych małych, tajemnych kryształów dostać. Natomiast zobaczcie sobie ostatni wynik, wynik mojej, mojego top jeden. Zobaczcie, czterdzieści cztery i pół tysiąca tajemnych kryształów. Moim zdaniem to jest naprawdę, naprawdę dużo. I właśnie, jak już przy tym też jestem, to pokażę Wam, słuchajcie, e, ogólnie salę bohaterów, tak? Tylko jeszcze tutaj sobie podstawowe upgrade'y poklikam. E, tak, sala bohaterów, słuchajcie, zobaczcie, chyba w międzyczasie przypadkiem tutaj jak się przełączałem między tymi okienkami, to gdzieś może to pokazałem, ale tutaj się tym razem już na tym konkretnie skupimy i zobaczcie, na ile się to wszystko zmieniło. Ostatnio jak sprawdzałem, chyba w poprzednim materiale dziewiąte levele chyba były mniej więcej około dziewiąte levele tych postaci, teraz tutaj tak widzicie piętnaste, szesnaste poziomy, przy czym cały czas przypominam, z każdym kolejnym bohaterem tak naprawdę rozdysponowanie tych poszczególnych kryształów na każdego bohatera jest coraz mniejsze, no bo się dzieli na coraz większą ilość bohaterów, bez względu na to, czy nawet oni dostają potem więcej expa per kryształ, znaczy per pięćset kryształów, czy też nie, bo nie wiem, ale nawet jeżeli tak, to i tak ilościowo, jeżeli chodzi o ilość kryształów, no to jest to dzielone na coraz większą ilość bohaterów, tak samo jak lot, tak, z skrzynek i przy okazji właśnie zrobimy sobie jeszcze mini opening. No tutaj te legendarki to mi się poszczęściło, natomiast jeżeli chodzi ogólnie o ten komplet skrzynek, to powiem Wam, że na tym etapie to chyba no tak można spokojnie i to wcale mocno nie grindując, Można spokojnie, myślę, tak około dwudziestu skrzynek nawet dziennie już otwierać, tak? Oczywiście przeróżnego tieru, przeróżnej jakości, ale jednak. Więc no to też pokazuje tutaj ogólny progres, tak, jak to wszystko bardzo się zmienia i też jeżeli chodzi właśnie o zmiany w interfejsie, to tutaj możecie zobaczyć, że to podsumowanie jest troszeczkę teraz lepiej zrobione, jest taka dodatkowo ramka z tymi otrzymanymi przedmiotami, znaczy ta ramka była wcześniej, ale ona teraz jest chyba bardziej responsywna, tak mi się wydaje, a przynajmniej ją powiększyli. No i też co jest fajne, mogliście zwrócić uwagę wcześniej prawdopodobnie na to, przy nagrodach tych końcowych jest podana nie tylko, nie, są podane nie tylko poszczególne przedmioty, ale też są podane jednostki przeróżne, tak? Tak to będą na przykład w przypadku tych zwykłych skrzynek, to będą kryształy próżni, czy tak w przypadku tego nowego trybu z mechami to będą te jakieś tam śruby i tak dalej. Teraz to wszystko jest ładnie, pod koniec otwierania danej skrzynki to jest wszystko ładnie wylistowane. To mi się bardzo podoba, wylistowane i podsumowane przede wszystkim automatycznie, więc tutaj też wydaje mi się, że zmiana na bardzo, bardzo duży plus. No i, i tak to właściwie wygląda. O, proszę bardzo, jeszcze znowu mi się poszczęściło. W ogóle właśnie fajna, fajna rzecz. Słuchajcie, tak, teraz zobaczcie, kolejna legendarka, ale to jest akurat tygodniowa. Natomiast zwiększono chyba szansę na otrzymanie czasami legendarki właśnie z tego daily questa, tego, tego codziennego. Wydaje mi się ogólnie, że jakby szansa na te lepsze skrzynki się poprawiła. Nie wiem, czy to przy, przy okazji po prostu mojego progresu i na przykład od pewnego, nie wiem, poziomu, załóżmy tak jest, czy jest to związane z update'em. W każdym razie no na ten moment faktycznie te skrzynki z tego, z tego questa wypadają lepsze, tak? Z tego daily questa dotyczącego właśnie otwierania iluś tam skrzynek dziennie. Ta szansa jest dużo, dużo lepsza. No i co? I przy okazji sobie posprzedaję. No też tak mówię, tutaj pokazuję Wam wszystko na bieżąco, staram się przynajmniej, ale też właśnie pokazuję Wam taki teraz obecnie proces, jak, jak to wszystko wygląda mniej więcej, ile rzeczy muszę przeklikać przy tym pierwszym zalogowaniu się, tak, w ciągu dnia. Tutaj właśnie w egzotycznych ulepszeniach damage już tutaj maksymalny, przynajmniej przy pierwszym drzewku, ale nie oszukujmy się, głównie skupiam się tak naprawdę na alchemiku, tak, na alchemiku, przy czym, a tutaj widzę, że i tak tej, tych egzotycznych monet teraz nie wykorzystam, to może sobie jednak coś tutaj jeszcze ulepszę, na przykład wszystkie atrybuty główne, prawda? Czemu by nie?
Ale troszeczkę zostawię, żeby później właśnie alchemika zostało też. E, tak, i właściwie, właściwie to tyle. Wszystko chyba, co najważniejsze, wydaje mi się, że pokazałem. E, I cóż, i to tyle. Aha, właśnie, jeszcze jedna rzecz, bo bym zapomniał. Ostatnio jeden tutaj, nie wiem, czy z takich stałych widzów, czy takich, że tak powiem, mm, przechodniów, <laughs> tak to nazwijmy, ale zwrócił uwagę właśnie na te podstawowe talenty, tak? To pierwsze, pierwsze drzewko w ogóle, które jest, które, za które się, to znaczy, które się rozwija poprzez level upy, tak? Tak widzicie, ono w moim przypadku prezentuje się w taki sposób. I to przy okazji też jest informacja dla mnie, bo parę razy był taki problem, że to drzewko się automatycznie resetowało, bez mojej ingerencji. Myślę, że były jakieś problemy z serwerem, albo jakiś inny był glitch, natomiast no, się resetowało kilka razy automatycznie. I też to jest informacja dla mnie, w razie czego jakby się znowu zresetowało, żeby po prostu do takiego rozdysponowania punktów, a nie innego po prostu powrócić, tak? Ale też oczywiście informacja jest to dla Was. I właśnie moc, tutaj właśnie widzę też osiągnięcie, że niedługo będzie kolejne za czterdzieści osiem milionów. To właśnie przy okazji też Wam tutaj jeszcze pokażę. Znaczy już też przeklikiwałem ten interfejs, ale tutaj Wam jeszcze dodatkowo pokażę specjalnie jeszcze pod koniec właśnie łączną moc. Dość mocno się zmieniła. Wcześniej było we wcześniejszym materiale chyba około dwudziestu milionów albo nawet poniżej. No i tutaj wykonanych misji na mapie i tak dalej, i tak dalej. To wszystko też mocno, mocno skoczyło. I jeszcze, bo też nie wiem, kiedy będzie kolejny materiał, bo tak jak Wam wcześniej mówiłem, różnie to bywa. O, przy okazji jakaś pieczęć jest, tak? No okej, no to sobie zrobimy e, jakąś, jakieś ulepszenie, e, tak, do legendarki, bardzo fajnie, bardzo miło. E, I tak, e, słuchajcie, jeżeli chodzi o e, dalszy rozwój, e, to na ten moment, jeżeli chodzi o wykorzystanie tych kryształów próżni, bo wydaje mi się, że to jest taki główny właściwie rozwój na ten moment, poza oczywiście tajemnymi kryształami, tak, ale jeżeli chodzi o te kryształy próżni i te zaklinanie właśnie wyposażenia, no to to jest taki, to to jest coś, co no przede wszystkim zwiększa w ogóle całościowo tą główną moc, tak, jakby konta można powiedzieć, więc w tym sensie jest to taki, taki główny upgrade. I taki, taki mam zamiar, żeby głównie zwiększać właśnie te wszystkie parametry tych poszczególnych postaci, które, które dotyczą obrażeń i otrzymywanego złota, tak? Przy okazji będę wyrównywał kolejne parametry, ale wydaje mi się, że najbardziej, najbardziej wartościowe na ten moment jest właśnie dalsze maksowanie obrażeń i złota. Wam też to również polecam. Tak, więc właściwie, właściwie słuchajcie, to będzie tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że tym razem o niczym nie zapomniałem. Jeżeli tak, to możecie zawsze mi dać znać w komentarzach, o czym takim zapomniałem, ale wydaje mi się, że wszystko już pokazałem. Moi drodzy, tak, jeżeli chodzi o wyświetlenia, to bardzo mi się podoba wynik, tak, nadal jest to najlepiej oglądana seria na kanale, poza dawniej jeszcze Sword and Souls Never Seen, więc bardzo mnie to cieszy. Natomiast jeżeli chodzi o lajki, to też nie, nie rozumiem do końca, o co chodzi, bo wyświetlenia bardzo fajnie, a z tymi lajkami nie bardzo. Więc tutaj pod koniec odcinka przypominam, lajkujcie, bo też głównie ogrywam tę grę tak naprawdę na potrzeby, że tak powiem, YouTube'owe. Prywatnie nie wiem już, czy bym dawno, dawno temu no po prostu nie zaprzestał, tak? Troszeczkę się, nie powiem, wkręciłem, ale też aż tak bardzo mnie ta gra nie absorbuje, żeby tak prywatnie specjalnie ją ogrywać. Jednak tutaj motorem napędowym wciąż jest ta seria na YouTubie. Więc mam nadzieję, że zostawicie jakiś komentarz, lajka i tak dalej, i tak dalej. Te wszystkie jakieś takie dziwne, powiedzmy, żartobliwie YouTube'owe formalności. No i cóż, z mojej strony to tyle. Do usłyszenia w kolejnych materiałach i tak jak mówię, kolejny raz, może być materiał za tydzień, może być za miesiąc, może być nawet za dwa, ale to nie do końca musi oznaczać, że seria wygasła, tylko no taki jest ten charakter tej serii. Na ten moment za bardzo już nie mam wam co nowego pokazać. Za jakiś czas po prostu różnicę, jakąś znaczną różnicę w progresie prawdopodobnie będę wam pokazywał i to tyle. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Miłego dnia. Cześć!